Hej, cześć, witajcie widzowie w kolejnym odcineczku z Pet Simulator dziewięćdziesiąt dziewięć. Miałem dzisiaj odcinka nie robić, bo robię też na inne kanały, ale Xdar napisał do mnie, że jest mega potężny bug, jeżeli chodzi o daycare'a z nowymi kontami. Już wam powiem, jak to zrobić, jak uzyskać, uwaga, nawet sto tysięcy gemów co każdego odbieranego daycare'a, widzowie. Wystarczą wam dwa, trzy, cztery, jak wolicie. Ja na przykład zrobię to z altem po prostu jednym, możecie to zrobić na kilka i na kilku altach wsadzić, wiecie, do daycare'a po prostu peciszki, więc ten bug powinien być załatany dość szybko, więc korzystajcie, póki się da. Słuchajcie, wbijajcie też do Xdara, macie link w przypiętym komentarzu, dajcie mu łapeczkę w górę pod tym sposobem, bo to on mi ją pokazał, ten sposób mi pokazał, także tego buga. Widzowie, generalnie, żeby zrobić tego buga, żeby go w ogóle zobaczyć, bo pierwszy raz to będę robił, bo wiedziałem się, że w ogóle tak to działa i to jest naprawdę chore. Musimy dać naszemu alt, y, kontu jakieś fajne peciszki, po prostu, czyli to będą na przykład dla przykładu takie bigle, więc dam mu teraz bigle razy dziesięć i on przejdzie sobie szybko do dwudziestej areny. Uwaga. Dobra widzowie, jestem gotowy, mój Mateuszek Daycare jest gotowy, mój alcik. I teraz tak, dziesięć bigli, mogą to też być Princess Dragony, Donki pewnie też, ale myślę, że Princess Dragony, najlepiej te takie najlepsze po prostu, jakie tylko się da. I słuchajcie, zaczynamy naszą gierę. To co robimy, to nie robimy niczego, tylko dosłownie lecimy jak najdalej na następne arenki. Oczywiście możemy też tutaj, widzowie, zdobyć coś więcej i wziąć sobie chyba na handlu też jakieś itemki, które by nam pomogły szybciej się tutaj dostać. No ale wiecie, po prostu lecimy. Ja teraz robię dwudziestą arenkę, to jest jedyny wymóg. Musicie zrobić dwudziestą arenkę, ponieważ na dwudziestej, jak dobrze wiecie, jest daycare, więc ja tutaj szybko nabiję na tym alcie i lecimy do daycare'a wsadzić nasze dziesięć peciszków, które wziąłem oczywiście z mojego konta. No i zobaczymy, jak nam to pójdzie. Na razie widzicie, no potężnie jest tutaj bite, więc lecimy do kolejnej areny i dosłownie nie robicie nic, nie róbcie nic, żadnych hoverboardów, niczego, nie wiem, shiny relika tutaj, no też nie powinniście podnosić, ale ja podniosę, bo mnie kusi. Dobra, i lecimy dalej, widzowie. Dosłownie nic nie robicie, tylko idziecie na tym swoim alcie i wbijacie sobie dwudziestą arenę. Nie będzie to trudne, dlatego że macie właśnie potężne pety ze swojego głównego konta. E, czy widzowie, jakby, czy korzystanie z kilku kont jest taki program, tak? Ja o tym już mówiłem w innych odcinkach. Jak generalnie takiego programiku używać, to pobieracie i po prostu go odpalacie. Możecie kilka Robloxów wtedy odpalić, że tak powiem. Także to, to jest dość proste, na pewno pełno poradników jest w necie, no ale jak już ktoś wie, jak tego alta zrobić, to widzowie, właśnie tak to wygląda. Lecicie sobie i na tym altkoncie wbijacie dwudziestą arenkę, więc ja sobie ją wbiję, jak już mówiłem, i spróbujemy tutaj zadziałać dalej, bo naprawdę ten sposób, jeżeli to prawda, co mi Xdar powiedział, to to jest potężne, widzowie. Można około stu tysięcy, to jest losowe, może być czterdzieści tysięcy, sześćdziesiąt, to jest naprawdę potężne, jeżeli da się zrobić sobie, nie wiem, z pięć altów i na tych pięciu altach wsadzać sobie do daycare'a po dziesięć najlepszych petów z naszego głównego konta, przez co będziemy mieli o wiele większe nagrody niż na naszym głównym koncie, bo na głównym koncie, jak macie odblokowaną każdą krainę, to zauważcie, że mega mało się dostaje. No właśnie o tym mówiliśmy, że jest mega nerf na daycare'a, a tutaj jest podobno jakiś bug, także zobaczymy, widzowie, na żywo ze mną. Dobra, lecimy do tej dwudziestej arenki. Polecam, widzowie, oczywiście używać autoklikera, żebyście na nowym alcie nie musieli kupować sobie autotapa. Wiadomo, tutaj totalnie Robloxów nie wydajemy, czyli Robuxów oczywiście. No i słuchajcie, Robuxów nie wydajemy, po prostu bijemy sobie z autoklikera i też mamy autotapa, który jest przepotężny. Patrzcie to, ile teraz zarobiłem. Jak wam się taka skrzynka trafi, to już w ogóle mega szybko przejdziecie dalej. Jakie ulepszenia możecie kupić, to kupujcie w miarę możliwości, mówię. Jeżeli macie tam jakąś okazję kupić, bo macie akurat gemy przy okazji, no to patrzcie, ja totalnie to speedrunuję. Mnie tutaj nic nie obchodzi, po prostu autotapuję na, na moim autoklikerku. Jak macie jakieś kubki razy trzy, no to oczywiście uderzajcie w to. No i wiadomo, takie mini chesty też bardzo wam tutaj pomogą, jeżeli się wam trafią na drodze, no bo wtedy bardzo szybko dostaniecie kaskę, będziecie możliwość mieli szybciej przejść. Dobra, lecimy dalej. I widzowie, mamy już siedemnastą arenkę, jesteśmy, znaczy będziemy na siedemnastej, mamy szesnastą. I tu już oczywiście jestem bardzo blisko daycare'a. Zaję, zajęło mi to może pięć minut, więc widzimy się dosłownie po pięciu minutach, ja już jestem tutaj, z autoklikerem, widzowie. I tak to właśnie wygląda. Co my tu mamy do kupienia? Jakieś dropy, dobra, weźmy sobie lepsze dropy, coś tam zawsze się przyda. Generalnie, widzowie, też patrzcie, wyłączę sobie autoklikera, odpalajcie sobie wszystkie, wiadomo, rzeczy. Wszystko totalnie, ja tutaj odpalam, patrzcie, wszystko, bo nam na tym, na tym alcie nam chodzi, Tap Power weźmiemy, no bo Treasure Hunter nas nie interesuje, nam chodzi, żeby na tym alcie dosłownie jak najszybciej dostać się na kolejne arenki, tak? Czyli nie interesuje nas, czy mamy te potki, czy nie mamy, po prostu lecimy, otwieramy je i lecimy dalej, nawet się nie zastanawiamy, widzowie, totalnie. Patrzcie, jak te potki mi teraz oddają, one bardzo dużo pieniędzy mi tutaj dają. Mamy też free potki przy okazji, patrzcie, jak przejdziecie dalej, to macie też free potki, jeżeli nie dropniecie, to tu wam się poszczęści i też macie potki eleganckie, także naprawdę, no idzie niesamowicie szybko to zrobić. Zobaczymy, ile z tego daycare'a dostaniemy. Jeżeli około pięćdziesiąt tysięcy gemów, no to widzowie, ja żałuję, że kiedyś altów nie robiłem. Mam tam ze dwa może, ale już nie pamiętam nawet, jakie mają hasło. Jak ktoś z was ma alty, bo wiem, że dużo osób używa alty, żeby na przykład sprzedawać w bofach, a na drugim koncie grać sobie normalnie w Petsima. I to już jest od lat. Ludzie też otwierają na tym programiku jakby jajka na kilku kontach i to nigdy nie zostało jakoś zakazane, także widzowie spokojnie. Jakby od lat, czy to Maf YouTube, czy jeszcze taki Mayrush Art też na przykład otwierał sobie na kilku kontach jajca i nic mu za to nie zrobili, także jak najbardziej ten programik po prostu otwiera na kilku kontach daną gierkę. Jedynie co, to musicie ten program włączyć, macie link do tego programu w opisie oczywiście, jakby ktoś jeszcze nie miał, ale sądzę, że każdy, kto w Robloxa gra i w pety gra i kto grinduje, to na pewno ma taki program, także mówię, ten program jest naprawdę przydatny, no wtedy macie totalny luzik. Okej, ostatnia, widzowie, arenka. Macie totalny luzik, no bo jak widzicie, możecie sobie tutaj grać na dwóch kontach i tyle, i się bado. Normalnie dwa konta odpalane i cześć. Czy mógłbym odpalić tą kometę i na przykład zrobić coś szalonego? Dobra, może to nam da coś takiego potężnego. Zobaczmy, gdzie ta kometa będzie. Spróbuję ją zautotapować. O, tutaj troszkę trzeba bić, ale dobra, myślę, że to się opłaci, widzowie. Lecimy w tą kometę, lecimy jako potężny bacon. Patrzcie, to wygląda, jakbym był jakiś potężny, normalnie rozwalam tą kometę totalnie. Mega fun to play, jakby samo to robienie tego konta pod ten challenge'ik, pod challenge'ik, Od tego buga jest mega fajne, bo patrzcie, już jestem, już jestem, minęło może dziesięć minut maksymalnie, a my lecimy do daycare'a. Patrzcie, tu mamy oczywiście prezenciki, no wiadomo, ale patrzcie, tutaj dajemy do daycare'a te dziesięć ziomków i mamy wtedy lucky level dziesięć i patrzcie, ile nam pokazuje. Bag of Diamonds, sześćdziesiąt trzy koła gemów, czajcie to? Czyli Xdar tutaj nie żartował, okej, to jest grube. sześćdziesiąt trzy możemy dostać, no ale możemy też dostać sto koła. Były takie screeny, gdzie ludzie dostawali sto koła gemów na altach, także widzowie, czym prędzej, no oczywiście odpalamy i czekamy dwie godzinki, bo jak jest się w grze, to trzeba czekać dwie godzinki, także najlepiej zrobić dwa, trzy alt konta, na, na przykład wiecie, trzy alt konta, dać im bigle albo tam Princess Dragony, te najlepsze, tak, mówimy tu o Rainbow, no i po prostu wrzucać ile wlezie najlepsze pety, jakie macie i wtedy na takim alt koncie macie więcej gemów niż na normalnym, niż na waszym jakby, na którym gracie. To jest mega dziwne, głupie i ten jakby nerf tego daycare'a jest bez sensu, bo taki ktoś, kto jest nowy na alcie, podchodzi i ma siedemdziesiąt gemów na przykład. Dobra, odpalam. Dobra widzowie, zbliża się czas odbioru z daycare'a naszych peciszków. Troszkę czekałem, no wiadomo, są to te dwie godziny, jeżeli jest się w grze. Macie tutaj stay online for a shorter wait. No i generalnie for a shorter wait, no to widzowie, no krócej czekamy, no nie? I mamy dziesięć sekund, no nawet bym nie powiedział, bo to w sumie jakieś dwie, dwie, trzy. Dobra, i mamy dziesięć petów, twoje zwierzaki skończyły w przedszkolu, okej. No to w sumie może tak być. Jakby tutaj mam polski język, wiecie, to jest moje alt konto, to mi samo dało od razu polski język. I dobra, mamy zdobądź, claim all, widzowie. Ja w sumie, wiecie co? Nie, ja chcę angielski, bo mnie to... Przepraszam, ale ja nie lubię, naprawdę nie lubię mieć tego polskiego, tych takich tutaj zmian w tych językach. Wolę sobie to sam przetłumaczyć w głowie, bo naprawdę niekiedy to brzmi mega głupio. I teraz tak, czy dalej widzowie ten bug działa? Bo odkąd nagrywam ten film, mija już jakaś chyba trzecia godzina. Ja naprawdę nad tym filmem siedzę długo, przez to, że trzeba było czekać na daycare'a. I uwaga, czy jak odbiorę te peciszki, to dostanę dużo gemów, widzowie? Lecimy? Okej, okej, trzydzieści siedem i trzy koła, nie? Dobra, czyli jak najbardziej jest to prawda. Możecie zrobić alt konto i ja dostałem akurat tą mniejszą nagrodę. No umówmy się, tutaj nie ma tego zbyt wiele, co nie? Więc ja dostałem tą troszkę mniejszą nagrodę, ale to serio działa. Ja w takim razie, widzowie, robię chyba alty i troszkę sobie z tego pokorzystam. Nie żeby coś, ale naprawdę to jest potężne. Bag of Diamonds. No widzowie, na moim głównym koncie dostałbym maksymalnie dwa koła diamentów. Tu mam czterdzieści tysięcy prawie. I już mamy czterdzieści, patrzcie, także naprawdę mega się opłaca. Ja teraz wstawiam kolejny raz moje pety, jakby te same, te bigle i zrobię jeszcze kolejne alciki, dalej będę wsadzał do daycare'ów i będę sobie stał. Pamiętajcie, żeby używać Multiple Roblox, czyli programu, który macie w opisie, po prostu pobieracie i jak nie, jak nie wiecie, to wejdźcie sobie, widzowie, w jakikolwiek film, po prostu wpiszcie nazwę programu Roblox, jak używać, czy tam, no po prostu jak używać, na pewno ktoś o tym mówił, także jeżeli ktoś jeszcze nie wie, to na pewno znajdzie. A jak widzicie, używając tego programu do włączania kilku Robloxów naraz, Roblox gierek, no to naprawdę można się wzbogacić. Ja nie mogę, to naprawdę działa. Zapraszam widzowie też do Xdarka, dajcie mu łapeczkę w górę, bo to on mi o tym powiedział. Siemano.